To konserwowe takie.
Ale to w jakiejś zalewie? W occie? Czy w czym?
Nie. To woda taka normalna.
Nie? Woda, tak?
Dwie wziął na pewno.
Jedną, a nie, dwie.
A jak?
No.
To zabieraj wszystkie. To ja będę głodny.
Masz.
Ja nie chcę!
Masz.
Ja nie! Jedz!
To do śmietnika wyrzuć.
Jedz!
Ja... Ja jeść nie będę.
Jedz, Krzysztof!
Masz.
Miałeś jedną wziąć, a zawsze dwa. Ty jesteś, kurwa, osoba, kurwa, taka pazerna.
Ja oddam. Ja, ja dam się pozerwę.
To lepiej na
No zjedz, Krzysztof, no.
Nie.
ciepło.
No przy niedzieli jedną paróweczkę.
Nie.
No nie bądź taki.
Nie.
To przynieść ci całą puszkę twoją?
Nie.
A bo ja wiem, gdzie ona leży.
Nie wiem, czy wiem, czy nie leży.
No zjedz śniadanie.
Nie.
Przynieść ci, Krzysiek?
Nie.
Przyniosę tobie.
Nie.
A co ty taki zły od rana?
Jak, jak się mówi, biorę jedno, a tu kurwa nie ma kurwa tysiąc. To się bierze jedno.
Tam dwa tysiące jest. Tam dwa tysiące jest.
Słucham? Tysiąc?
Poleciało.
Tysiąc czy dwa tysiące?
Poleciało.
Dobra, zaraz wyrzucę te.
Idź wąchaj.
Sram, kurwa, nie wącham.
Idź wąchaj.
Sam wąchaj, znaczy nawet się kurwa nie
Idź wąchaj.
Zjedz tą, zjedz tą kiełbaskę, no.
umyjesz, kurwa. Nie przebierzesz się nic.
Idź wąchaj.
Ja wolę wąchać, kurwa, niż na ciebie patrzeć, kurwa.
No ty wąchaj. Kurwa się cały dzień i noc.
Chodź się napijemy lepiej. O, wody.
Nie.
No, ja wlałem ci wody.
A ja już wypiłem.
Wąchać, o, tobie co?
Dać jeszcze?
Ja się wykąpałem chociaż.
Masz, masz jeszcze wody to.
Nie, nie, nie chcę, nie chcę.
Ja się wykąpałem, się ogoliłem. A ty, a ty nie.
No i dobrze.
A ja też się wykąpałem dzisiaj.
To w szpitala chyba się położę, na, na głowę będę się leczył, bo już ty mi wykańczysz.
Idź się łóż.
No właśnie.
No, prędzej, to choć ciebie poleczą. Dupsko dadzą zastrzyki, to zmądrzejesz.
To tobie dadzą, kurwa.
No, nie tobie. Albo przestaniesz wąchać, albo kurwa zabieramy, powiedzieli.
Eee, eee, eee.
Albo zabieramy.
Nie zabierają właśnie, chcę, żeby mi zabrali.
E. No, przez ciebie. Ma klucz i pierdoli.
No dałeś w końcu.
Czy on pierdoli? Za mleko pierdoli, za wszystko pierdoli.
Bo schowałeś. Schowałeś, kurwa, dwa tygodnie czy trzy tygodnie nie miałem klucza. I kurwa, musiałem, kurwa, w pościeli, bo ty schował.
Leżał w pościeli. No, chuj schował. Leżał, zaplątał się.
Zaplątał.
Ja chowam klucz.